Dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy w Stegnie. Wasz fotoreporter Czerwony Korsarz. Właśnie będziemy witać Nowy Rok w Stegnie, bo jesteśmy w Kei. To jest Keja, taka restauracja w Stegnie właśnie. Za chwilę tu wszyscy szampana już biorą, bo będziemy opijać. Tam już jest godzina, widać, że godzina już nadchodzi 12. Przepraszam, przepraszam, przepraszam bardzo, bo ja z kamerą, nie z dzieckiem. Przepraszam, bo już jest godzina 12. O, jest 12, prawda? Wszyscy wychodzą na dwór, wszyscy idą. Idziemy na dwór. Aha, teraz amunicję muszę wziąć. Wszyscy tam jeszcze tańczą.
Słuchajcie, to ja stanę
Idziemy, tutaj mamy szampany. Gdzie mają szampan? Szampan zimny. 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 Ale pani gorąca. Uwaga, proszę państwa, wychodzimy. Wychodzimy, tu jest Stegna. Oj, Stegna to jest, tam już strzelają. Tam już strzelają. Już widzimy w Stegnie, tutaj mamy pełno ludzi. Tu jest Keja. Tu przybył statek do przystani Smaku. Jest tu Keja. Wszyscy tutaj stoją i z szampańskim. Witamy, witamy. Pomorska Telewizja Narodowa. Państwo skąd przyjechali do Stegny?
Z Gdańska.
Z Gdańska, aha. No dobrze, to się. A państwo skąd przyjechali do Stegny, proszę państwa?
A z Pruszcza Gdańskiego i
A my z Pruszcza Gdańskiego, jest świetnie się bawimy,
Aha.
jesteśmy bardzo
super.
Tak.
zadowoleni, jest bardzo super.
Tak, i szczęśliwego nowego roku dla wszystkich.
Aha. Oj, coś tu się pali, proszę państwa. Niestety, ale na ulicy wybuchła jakaś rakieta. Widzimy. Fajnie jest. Zaraz, ja tutaj... Może przytrzymać? Czujemy. No jak widać, proszę państwa, strzelamy. Ej! Kolego, możesz tam przy kamerze stanąć, żeby mnie było widać, tam zajrzyj, tam Jupiter. Proszę państwa, strzelamy dalej. Ale tam...
Panie, dajemy. Proszę Państwa, witamy wszyscy Nowy Rok. Ja wszystkim życzę zdrowych, wesołych świąt. No, Nowego Roku, święta już były przecież, no, co ja gadam. Przecież święt, Nowy Rok, szczęśliwy 2017. My wszyscy Polacy byli szczęśliwi i bogaci, dobrzy, i zdrowi. Witamy.
Najlepszego 2017.
2017 życzymy ze Stegny, my Gdańszczanie!
My Gdańszczanie, rdzenni.
My Gdańszczanie! Chodź tu, Sylwia. Chodź tu do mnie. My Gdańszczanie życzymy wam wszystkim wszystkiego dobrego. Zdrowia. Poszło. Wszystkie rakiety wystrzelane.
Najlepszego w tym nowym roku, 2017. Żeby się jak najlepiej ułożyło i przede wszystkim zdrówka, tak? A reszta to się da. Żeby te morze.
Gdzie ta keja, gdzie ta keja? A tutaj o. Gdzie ta keja, gdzie ten ląd?
Jeszcze my tutaj jesteśmy.
Witam, Pomorska Telewizja Narodowa, skąd przyjechaliście?
Tak, my skąd przyjechaliśmy?
Miejscowi! Tubylcy, tubylcy! Brawo!
Nowego Jorku!
Tubylcy ze Stegny!
Nowy Jork!
Gdzie ta keja, gdzie ten ląd?
Jest pięknie! Inkwizycja nas nie zjadła!
A tam jest, jakby ktoś chciał, to tam jest apteka.
Waka też sprzedają!
Po drugiej stronie.
Godziny na dobę. Sprzedają!
No to...
Korsarzowi 100 lat życzymy!
A, bo dziękuję, dziękuję.
Żeby ten film jakoś wyszedł!
Bractwo Korsarskie też życzy wszystkiego dobrego.
Tak.
Czekaj, ja tu kamerę ustawię. Sylwia, chodź tutaj kamery pilnuj.
No jest ustawiona kamera na pewno.
No ustaw kamerę. O, wszystkiego dobrego.
100 lat.
Dużo, dużo radości, dużo zdrowia.
Tak, wzajemnie.
Żeby się dobrze działo w tym roku. Wszystkim Polakom.
I słodyczy, a ja wam życzę.
Hej! O, a ja buzi dawaj.
Na zdrowie, na szczęście, na ten nowy rok, żeby wam się darzyło, hej!
Bo a ja mi buzi. A tobie filmuj, tobie, bo my tu buzi daję.
Wszystkiego dobrego.
Nie! Nie! To mam brata górala. No dobra, a ten jedyny raz?
No już drugi raz.
Bo mój brat jest to pół góralem.
Tam Sylwii
No tak. O, to 100 lat, 100 lat!
Ona ma urodziny.
100 lat, 100 lat, wszystkiego dobrego! Na ten nowy rok. Gratuluję i dużo zdróweczka życzę.
Zdrówka.
Dużo nikt chyba nie robi.
Dziękuję.
No. No i tak to jest, proszę Państwa.
Tak.
W Stegnie powitaliśmy nowy rok i jesteśmy szczęśliwi, bo nad morzem jesteśmy i tu żyjemy. No.
Dużo jodu wdychamy w tej chwili.
Okej. Trzymaj.
Zapraszamy w przyszłym roku. Bo w przyszłym roku też się tutaj spotkamy.
Wszystkich na pewno zapraszamy do Stegny, do naszej kei, o, Przystań Smaku.
Tak.
Tutaj każdy okręt może sumować. No, no. O, pojechali. Jeszcze jacyś trzeźwi byli i pojechali chyba. <laughs> Jeszcze trzeźwi pojechali. No fajnie jest. Teraz będziemy tańczyć, bo do tańka trzeba dwojga. Tutaj mają śniadania i obiady domowe w tej kei. O, trzymaj broń.
Trzeba dwojga.
To la la la. Przepraszam. A pani skąd przyjechała? Pomorska Telewizja Narodowa, witam. PR King dla gości, 602 590 875. Tu jest ta sala, gdzie się wszyscy bawią. Teraz wszyscy życzenia sobie składają w tej Stegnie.
Biorą się blachę i jest ciemno.
Dzień dobry. Czy pan tutaj wita Nowy Rok?
Tak, cały czas.
I co, zaprasza pan na Nowy Rok tutaj gości?
Robi co może.
Aha, wszystkich do Stegny.
Dokładnie.
Do naszej kei. Przystań Smaku. Tu każdy statek może zasumować, proszę pana.
Może, dokładnie.
Każdy może, tak? Okej.
Bezwodny.
Aby wszyscy. No, całują się wszyscy, jak widać. Całusy są teraz w cenie, a ja dostanę też buziaka? A proszę panią, no bo ja to też chciałem. A to ja chciałem dostać, a to ja. No właśnie, o to chodziło. No, proszę bardzo. Tutaj jeszcze jest jedna do całowania, bo ma dzisiaj, znaczy wczoraj miał urodziny, ale dzisiaj już...
To może ja nakręcę, a korsarz.
Całujcie, całujcie, Sylwię. No to całuj ją, no. No to weź kręć. Trzymaj.
Pan to chyba się lubi całować.
Trzymaj. A co, nie?
Ja trzymam, trzymam.
Oficer ma nalki zawsze.
No ja wiem.
No. Przepraszam, bo my tutaj tak do. Wszystkiego najlepszego. W nowym roku zawsze. Żeby było dobrze. Dużo miłości i radości. I słodyczy. Czerwony korsarz.
O! Weszło coś?
I zbliżonko weszło.
Ty to, ale zbliżenia to wiesz, to nie teraz, jest dopiero w łóżku.
A.
<laughs> Za wcześnie jeszcze. Nie ta pora. Teraz idziemy na tance. Będzie ta tańczyć? Będzie ta tańczyć, aha, no dobra. Patrzcie, tam jeszcze strzelają, o. Jeszcze się błyszczy. Ostro dają. No tam za apteką strzelają, za apteką. Wszystkiego dobrego w nowym roku, Pomorska Telewizja Narodowa życzy. O! No. Idziemy dalej. O, i ja tu wszystko widziałem, proszę państwa. Wszystko widziałem. Z kamerą zresztą. To się nie ukryje.
Kamerą się zwierzę.
To się nie uda. Wracamy do sali. Chodźcie. A tu, proszę państwa, no, noworoczne zbliżenia i zdjęcia. Noworoczne zdjęcia. Ta pani tu jest głównym paparazzi. A tu robią noworoczne zdjęcia. Teraz to wszystko będzie w internecie. Teraz będzie w internecie wszystko.
Jest.
A pani robi te zdjęcia często?
Tak.
Pierwszy raz w tym roku chyba.
No w tym roku tak.
Pierwszy raz, tak, no oczywiście. A druga paparazzi jest, proszę bardzo. Co jedna paparazzi to ładniejsza.
Marek, weź!
Czekaj, czekaj, czekaj. A ty ja może też?
Między nami.
A ja mogę też? O, jak to? Czekajcie, czekajcie, a ja też! O! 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 To jest zdjęcie sezonu! Wstępnie! Nasze kej!
Ja też poproszę, gdzie to telefon? Grzegorz, gdzie to telefon?
No, nie wiadomo czy
60 kilo dał radę,
to będzie w Pomorskiej Telewizji Narodowej teraz. Wesoło! No dobra. Teraz idziemy tańczyć. Tańczyć idziemy tam. Przepraszam. Proszę pana, a pan skąd przyjechał? Pomorska Telewizja Narodowa pyta.
Z Warszawy.
Z Warszawy. No widać, widać. Bo szczególnie ci z Warszawy mają ręce w kieszeni, proszę pana. Dobrze można poznać po nich.
Ja jestem
Tutaj mamy świętego Mikołaja. Dzień dobry, święty Mikołaju. Prezenty już rozdałeś. No szkoda, bo mnie nie było. Chodź tańczyć.
No to jest nasz pierwszy taniec w tym roku. Wszystkich do tańca zaprosimy. No. Siecie bufetowe się uwijają, bo wszyscy w tym roku głodni. No. Teraz idą SMS-y, MMS-y do znajomych i życzenia, jak widać. Wszyscy wysyłają życzenia zbiorowo. Wszyscy dzwonią, SMS-ują, jak to w nowy rok. Pozdrawiamy z naszej kei, przystani smaku, tu wszystkie okręty cumują dzisiaj, bo mamy dzisiaj nowy rok 2017. Pomorska Telewizja Narodowa pozdrawia całą Polskę i życzy wszystkim obywatelom Rzeczpospolitej Polskiej jak najlepiej. Dużo zdrowia, radości, dużo, dużo miłości przede wszystkim i pokoju ducha też życzy kontradmirał korsarskiej floty Czerwony Korsarz ze Stegny, z nad samego morza, samiutkiego. Ahoj!